Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy zwiastowanie. Anioł Gabriel przychodzi do Maryi i zwiastuje jej, że zostanie matką Pana Jezusa. Zobaczmy na reakcję Maryi, zobaczmy na jej początkowe zachowanie. Niepewna, zlękniona, przestraszona, ale zapewnienie Gabriela, anioła, archanioła pozwala jej przyjąć, odpowiedzieć to słynne fiat, niech ci się stanie, według niech będzie twoja, nie moja wola. Kochani, zobaczcie, że i podobnie może być w naszym życiu. My też niepewni, zlękani, nie jesteśmy za bardzo przygotowani na to, aby przyjąć plan Boży, który Bóg dla każdego z nas przygotował. Ale niech przykład Matki Najświętszej, niech przykład Niepokalanej, niepokalanie poczętej będzie dla nas właśnie zachętą do tego, aby zaufać Maryi, zaufać Panu Bogu, tak jak zaufała Maryja. Zobaczmy, że kiedy Maryja powiedziała te wspomniane fiat, wchodząc w Boży plan zbawienia, musiała się liczyć ze wszystkim. I z radościami z narodzenia, i z cierpieniem śmierci, ale Maryja już wtedy pewna, gotowa na to, że chce przyjąć ten Boży plan, że chce przyjąć Zbawiciela, idzie za słowem anioła, później idzie za słowem Bożym. Nam może anioł się nie objawia, ale sam Bóg nam objawia swoje słowo, daje nam swoje przykazania i obdarowuje nas swoją miłością. Idźmy za tym słowem, idźmy za przykazaniami, idźmy za miłością Bożą, a wtedy otrzymamy plan zbawienia. Będziemy przebywać z Maryją w Królestwie Niebieskim. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego świętowania uroczystości Niepokalanej Maryi.